Zapraszamy Państwa do zapoznania się z ofertą Nowej Ery, wydawnictwa, którego 20-letnia historia pokazuje drogę, jaką przebyliśmy od pojedynczego podręcznika do bogatej i różnorodnej oferty edukacyjnej dla wszystkich poziomów kształcenia. Nasz sukces zawdzięczamy właśnie Państwu. Dzięki temu, że nasze publikacje powstające na przestrzeni tych 20 lat niezmiennie cieszą się uznaniem nauczycieli, dziś możemy zapewnić Państwu naprawdę kompleksowe wsparcie na najwyższym poziomie. Działamy tak sprawnie także dzięki sile połączonych wydawnictw i doświadczeniom zdobytym w czasie kolejnych reform programowych. Żeby zrozumieć, jakie zmiany w matematyce wprowadza nowa podstawa programowa, należy przyjrzeć się bliżej nie tylko zmianom w klasach 4-6, ale także zmianom na poprzednim i następnym etapie nauczania. Dzięki temu można zobaczyć całe spektrum nowych zagadnień, z jakimi nauczyciel spotka się na drugim etapie edukacyjnym. Treści usunięte w klasach 1-3, liczby powyżej 1000, algorytmy działań pisemnych, oś liczbowa, kolejność wykonywania działań, zamiana jednostek, porównywanie ilorazowe, złożone zadania tekstowe. Z powodu zmian w nauczaniu matematyki w klasach 1-3 już we wrześniu nauczyciele czwartej klasy mogą mieć do czynienia z uczniami nieznającymi pewnych tematów. Trzeba będzie te tematy od początku wprowadzać w klasie czwartej, co może wymagać dodatkowych materiałów, ponieważ obecne mogą być niewystarczające lub po prostu za trudne. Nowe treści w klasach 4-6. Szacowanie wyników działań, procenty w niewielkim zakresie, korzystanie ze wzorów, wartość bezwzględna liczby całkowitej, rozkład liczb dwucyfrowych na czynniki pierwsze, odległość punktu od prostej. Liczba godzin przeznaczona na matematykę pozostała bez zmian. Treści przeniesione do gimnazjum. Część algebry, pełen zakres cyfr rzymskich. W związku ze zmianami w klasach 1-3 największym wyzwaniem dla nauczyciela będzie zmiana sposobu nauczania niektórych zagadnień. Część tematów będzie nauczana od podstaw. Wiąże się to ściśle z faktem, że w 2012 roku do klasy czwartej trafią uczniowie, którzy byli uczeni zgodnie z założeniami podstawy programowej z 2008 roku. Matematyka to nauka wymagająca od uczniów systematyczności. Pewne zaniedbania, braki będące efektem kłopotów na wcześniejszych etapach nauczania mogą skutkować poważnymi problemami w przyszłości. Nauczyciele dobrze wiedzą, które tematy sprawiają uczniom najwięcej trudności i wymagają specjalnego podejścia. Te trudniejsze zagadnienia, nazwane przez nową erę zakrętami matematycznymi, powodują, że niektórzy uczniowie wypadają z matematycznego peletonu i coraz bardziej odstają od klasy. Mają problemy z nauką tego przedmiotu i w najgorszym wypadku zaczynają sprawiać problemy wychowawcze. Najczęściej wymieniane przez nauczycieli zakręty matematyczne to bryły, przekształcanie jednostek, mapa i plan, dzielenie pisemne, działania na ułamkach, zadania tekstowe. Po licznych konsultacjach z nauczycielami, po starannym przestudiowaniu podstawy programowej na poziomie klas 1-3 i klas 4-6 oraz po zapoznaniu się ze sposobami nauczania tych zagadnień na świecie, postawiliśmy konkretne diagnozy. Z nich właśnie wynikają decyzje dotyczące praktycznych rozwiązań w nowej serii Matematyka z kluczem. Dzięki temu jesteśmy w stanie zaproponować odpowiednio dobrane metody dydaktyczne oraz specjalnie przygotowane elementy obudowy, które umożliwiają łagodne pokonanie zakrętów matematycznych. Przedstawiamy Państwu serię Matematyka z kluczem, która pomaga w pokonywaniu zakrętów matematycznych. Przygotowaliśmy wiele rozwiązań metodycznych oraz pomocy dydaktycznych, które pomogą łagodnie pokonywać zakręty matematyczne. Ułatwia pracę z uczniami o różnych możliwościach. Proponujemy różnorodne rozwiązania dydaktyczne, umożliwiające dostosowanie tempa pracy i stopnia trudności do potrzeb konkretnych uczniów, w zależności od ich umiejętności. Umożliwia nauczanie matematyki praktycznej. Dzięki licznym odniesieniom do innych przedmiotów i życia codziennego, uczeń widzi, że matematyka jest potrzebna i obecna w każdej dziedzinie życia. Ułatwia systematyczne utrwalanie wiadomości. Systematyczność w uczeniu się matematyki jest kluczem do sukcesu. Ułatwia zbudowanie solidnych podstaw i ugruntowanie wiedzy. A teraz na przykładzie konkretnych rozwiązań pokażemy Państwu, w jaki sposób poszczególne atuty są obecne w serii Matematyka z kluczem. Matematyka z kluczem pomaga w pokonywaniu zakrętów matematycznych. Dzięki grom dydaktycznym uczniowie samodzielnie odkrywają świat matematyki, co ułatwia im zrozumienie wielu zagadnień, zwłaszcza trudniejszych. Szczegółowe przykłady pomagają uczniom zrozumieć i stosować matematyczne algorytmy. Dobra rada to praktyczne wskazówki, jak unikać najczęściej popełnianych błędów. Klucz do geometrii to aplikacja komputerowa, która w nowoczesny i interesujący niemal namacalny sposób przybliża uczniom geometrię przestrzenną. Program ten umożliwia pokazanie brył z różnych stron. Funkcja rozkładania brył na siatki pozwala na szybkie przedstawienie mechanizmu ich powstawania oraz rozwija wyobraźnię przestrzenną. Dostępne są również funkcje pozwalające na zaznaczanie i kolorowanie wierzchołków i krawędzi, dzięki czemu uczniom łatwiej zauważyć istotne zależności w budowie brył.
Podręcznik w wersji elektronicznej, tzw. multibook, wzbogacony o atrakcyjne dodatki multimedialne, animacje, symulacje, ćwiczenia interaktywne, pokazy slajdów, ciekawostki, testy na zakończenie działu. Dodatkowo w Multibooku działa brygada do zadań tekstowych. Jest to multimedialna odpowiedź wydawnictwa na trudności związane z rozwiązywaniem zadań tekstowych. Saper pomaga uczniom rozbroić zadanie, rozkłada je na części pierwsze, czyli dokonuje jego analizy, a pani inżynier buduje z nimi krok po kroku rozwiązanie. Przyjazna brygada do zadań tekstowych wspiera uczniów w pokonywaniu trudności, trenuje z nimi etapy postępowania przy rozwiązywaniu zadań. Matematyka z kluczem ułatwia pracę z uczniami o różnych możliwościach. Zadania z kluczem zachęcają ucznia do pokonywania własnych słabości, uświadamiają mu, na jakim poziomie opanował ćwiczone umiejętności. Dostępne są również karty pracy z analogicznymi zadaniami dla uczniów, którzy mają problemy z nauką i potrzebują dodatkowych materiałów do ćwiczeń. Oznaczenie stopnia trudności zadań ułatwia właściwy ich dobór dla poszczególnych uczniów. Zadania z pucharem pomagają rozwijać zdolności matematyczne. Są przygotowane z myślą o uczniach zdolnych, ambitnych, szczególnie zainteresowanych matematyką. Dla uczniów zdolnych oraz zainteresowanych matematyką przygotowaliśmy poza zadaniami z pucharem treści dla dociekliwych oraz zadania na deser. Dla dociekliwych to treści i zadania umożliwiające uczniom szczególnie zainteresowanym matematyką poszerzanie wiedzy z tego przedmiotu. Zadania na deser to dodatkowa porcja zadań w każdym dziale, przygotowana z myślą o rozwoju uczniów chętnych i zdolnych. Dla uczniów z trudnościami w nauce mamy m.in. następujące elementy. Jeśli potrzebujesz rozgrzewki, to proste zadania w zeszytach ćwiczeń umożliwiające uczniom wyćwiczenie najważniejszych umiejętności. Zeszyty ćwiczeń Radzę sobie coraz lepiej przygotowaliśmy z myślą o uczniach z trudnościami w uczeniu się matematyki. Zawierają łatwiejsze przykłady i zadania umożliwiające opanowanie najważniejszych, elementarnych umiejętności. Matematyka z kluczem umożliwia nauczanie matematyki praktycznej. Przedstawiamy matematykę w sytuacjach z życia codziennego. Uczniowie widzą, że matematyka jest wszechobecna i każdy z nas ma z nią do czynienia. Plansze dydaktyczne pozwalają na przedstawienie ważnych treści matematycznych w atrakcyjny sposób, w nawiązaniu do sytuacji z życia codziennego.
Matematyka z kluczem ułatwia systematyczne utrwalanie wiadomości i umiejętności. Czy już umiem? To krótkie powtórzenia po każdym temacie, które umożliwiają systematyczne utrwalanie i weryfikowanie stanu wiedzy po danej partii materiału. Powtórzenie przed klasówką ułatwia uczniom powtórzenie wiedzy z danego zakresu oraz odpowiednie przygotowanie się do pracy klasowej. Przed sprawdzianem szóstoklasisty to zestawy zadań przygotowujące do sprawdzianu po szkole podstawowej już od klasy czwartej. Testy w zeszytach ćwiczeń to zestawy zadań zamkniętych, dzięki którym uczeń przygotowuje się do pracy klasowej oraz ćwiczy rozwiązywanie zadań testowych, co będzie przydatne na sprawdzianie szóstoklasisty. Matematyka z kluczem jest serią napisaną z myślą o nowej podstawie programowej. Podręczniki z tej serii zostały dostosowane do wszelkich wymagań wynikających z reformy, zarówno tych, które od 3 lat obowiązują w klasach 1-3, jak i tych, które obejmą czwarte klasy od września 2012 roku. Matematyka z kluczem to seria, która pomaga w pokonywaniu zakrętów matematycznych, ułatwia pracę z uczniami o różnych możliwościach, umożliwia nauczanie praktycznej matematyki, ułatwia systematyczne utrwalanie wiadomości i umiejętności. Matematyka z kluczem to sprawdzony całościowy pomysł na matematykę w szkole podstawowej. Każdy nauczyciel, który wybierze podręczniki nowej ery, będzie miał do dyspozycji kompletną obudowę dydaktyczną pomocną w prowadzeniu lekcji. Dla ucznia przygotowaliśmy podręczniki, zeszyty ćwiczeń, zbiór zadań, zeszyty ćwiczeń Radzę sobie coraz lepiej. Ponadto w skład obudowy dydaktycznej dla nauczyciela wchodzi książka nauczyciela, podręcznik multimedialny Multibook, klucz do geometrii, kluczowe pomoce dydaktyczne, sprawdziany na CD-ROM, plansze dydaktyczne, serwis dla nauczyciela. Nowa Era to więcej niż podręczniki. Dlatego wybierając jedną z naszych serii, decydują się Państwo jednocześnie na stałą współpracę z solidnym partnerem. Zapewniamy Państwu opiekę przedstawicieli oświatowych oraz możliwość ciągłego kontaktu z pracownikami naszej infolinii. Gwarantujemy stałą ofertę szkoleniową, liczne spotkania oraz, co jest dla Państwa tak ważne, oferujemy bezpłatną wysyłkę kontynuacji wybranej serii podręczników wraz z całym pakietem zintegrowanych z nią pomocy dydaktycznych. Zapraszamy na stronę www.nowaera.pl, gdzie znajdują się aktualne informacje wraz z wieloma materiałami w wersji elektronicznej do pobrania i modyfikowania w zależności od Państwa potrzeb. Zachęcamy do kontaktu z wydawnictwem Nowa Era. Nowa Era to więcej niż podręczniki.